Yo, siemano, z tej strony Domino YT i dzisiaj będziemy nagrywać Goat Simulator. PayDay oczywiście. Więc zaczynamy.
Bardzo dziękuję. Do następnego. Co zobaczyska? Nie wiem, co Łucja sobie pomyślała o naszej informatorce, ale całe szczęście, że znamy adres, gdzie będzie szukać winnych zbrodni.
O. Ja sobie tutaj pójdę.
Dzień dobry pani. Znowu jacyś Nie mam czasu. Już składa. Ja też nie mam za dużo czasu, jestem
Zablokowałem się.
Tak? A dlaczego?
Zespałnię się.
Się przekonam, porozmawiam z siostrą. Porozmawiaj z nią,
Dzisiaj będziemy nagrywać, jak się da zdobyć Catifeed Goat. Najpierw, zaraz tam polecę, najpierw to musicie gdzieś pójść, tam gdzie jest policja, gdzie ten wielki pączek taki, o tutaj, i wtedy pójść o tutaj, o, tutaj jest taki kotek wtedy, bierzecie go ze sobą, okej, i tutaj idziecie na takie dywany, No jeszcze dwa kotki do zbierania. Jeden jest oczywiście tutaj, a drugi Ja się lepiej niego nie... Jakby mnie auto przejechało.
Atakowanie to bardzo groźna przemoc,
Dobra. Okej. No i teraz ostatni kotek. Ostatni kotek. Nawet ja znam takie miejsce, gdzie są aż dwa kotki.
Ubezpieczyłem
Tylko muszę tam dolecieć. O, jest. Okej. Okej. No i teraz muszę sobie tego zabrać kota. No i musimy lecieć już tam następne, gdzie były te dywany. Okej. Tutaj kręcamy. Gdzie on jedzie? Okej. Mamy kotka. No i teraz one tworzą taki trójkąt. No i pojawia nam się świątynia taka z ziemi. No i teraz musicie... No i teraz po tym wszystkim musicie do niej wejść tym czarnym wejściem. Zaraz wam pokażę. Okej. Dobra. Musicie wejść. No i wtedy nie przejmujcie się tą muzyką. Wtedy musicie wejść w tego kota. O, no i już macie taką reklamację, gdzie kotki są.
No i dostajecie taką, widzicie? Taką omaskę. No i tutaj wam się pokażą takie kotki ciągle. Będą się pokazywały. A jeśli wyjdziemy na zewnątrz, to też to nic już nie ma.
Siema.
Wrócimy teraz po małym cięciu.
Okej.
Ruszał się? Mały czy duży?
Okej, no i teraz są też takie koty, ale z tą kozą nic wspólnego nie mamy.
Ja się myśli. On myśli, a nogą.
Naprawdę? Tak.
Ja teraz
Może jakieś ładowarek?
sobie tutaj gdzieś pójdę. Ja sobie gdzieś pójdę. Ja sobie gdzieś idę. Jak jesteście youtuberami, to możecie na same zakończenie też zrobić to, co ja teraz. Z takim wiertłem lecę. I te wiertło tutaj musi, gdzie ten safe. No i później macie taką kasetę. No i zaraz wam wszystko pokażę, jak to mi tylko się uda.
Bardzo. Jedzenie?
Nie, jak będziecie...
Tak samo ja jestem głodna, żeby zobaczyć te obrazy na ten.
No i wtedy jeszcze raz musicie to tutaj.
No te tutaj.
Też powiększę, znaczy ten, zaraz zjem i wyślę, dobra?
Ja też pamiętam, żeby rano jechać. Ja nie namawiam.
Okej. Teraz musicie się przemienić w tą. Oczywiście ja musiałem też się zespełnić w tym miejscu. No ale po krótkim cięciu się zaraz zobaczymy.
Jadłeś?
Nagrywam. Statek jedzie. Statek jedzie.
Co?
Statek jedzie.
Co, kochanie?
Co ja robię?
No pięknie, no idziesz się spać już? Co robisz, Natalia?
Zjem już ściągnęła twoją bluzkę.
Popatrzcie, tutaj będzie wszystko widać.
No, to dobra jest, jak planujesz.
Cofa teraz.
Mhm. No tak, a myślami gdzieś indziej, nie? Miałeś ten, miałeś.
Przechyla się, przechylamy się, przechylamy się, przechylamy się i uwaga, jedziemy w kosmos! Więc, moi kochani, to by było koniec. Tutaj mamy jeszcze taki pociąg tajemniczy. Więc to by było na tyle. Do widzenia. Zobaczymy się w kolejnym odcinku. To pa!